osiemdziesiąt procent ekspozycji na światło U V w ciągu życia następuje do ukończenia osiemnastego roku życia. Dlatego opowiem Wam, dlaczego tak ważne jest stosowanie okularów przeciwsłonecznych u dzieci. Okulary przeciwsłoneczne to nie jest moda, to jest zabezpieczenie przed przyszłymi problemami, które może dawać nadmierna ekspozycja na światło U V. Wiemy, że nadmierna ekspozycja na światło U V może przyczynić się do rozwoju zmian na rogówce zwanej skrzydlikiem, procesów nowotworowych struktur wokół gałki ocznej, czyli powiek, ale też zwyrodnienia plamki, czyli struktury na siatkówce oka, która odpowiedzialna jest za najostrzejsze widzenie. Co więcej, naczyniówka, czyli struktura pod siatkówką, która znajduje się w gałce ocznej, może tam dojść do procesu nowotworzenia i rozwinąć się nowotwór, który znamy również ze skóry, czyli czerniaka. Dawniej pokutowała teoria, że stosowanie okularów przeciwsłonecznych u dzieci, w szczególności tych najmłodszych do ukończenia czwartego roku życia, może powodować zaburzenie rozwoju gałki ocznej i ukła-, całego układu widzenia. Jednak do tej teorii trzeba podejść troszkę zdroworozsądkowo. Oczywiście jak dziecko jest małe, niechodzące, po prostu należy je odpowiednio chronić przed światłem słonecznym. Jeśli już jest troszkę większe, no to albo stosujemy okulary przeciwsłoneczne, albo odpowiednią czapkę z daszkiem, która będzie chroniła oczy. Ale bezpośrednia ekspozycja to tak naprawdę część problemu. Również światło odbite od niektórych powierzchni również powoduje nadmierną ekspozycję. Na przykład piasek odbija mniej więcej pięćdziesiąt procent światła U V, śnieg pięćdziesiąt procent. Jeśli jesteśmy w górach, te wartości wzrastają o dodatkowe dziesięć procent. Dlatego tak ważne jest stosowanie okularów przeciwsłonecznych, nawet jeśli nie ma bezpośredniej ekspozycji na promieniowanie słoneczne. Okulary przeciwsłoneczne stosujemy w tych samych sytuacjach, kiedy smarujemy dziecku skórę kremem z filtrem U V. Wynika z tego, że ich układ optyczny dużo łatwiej przepuszcza światło U V. Wynika to przede wszystkim z większej źrenicy niż u osób dorosłych oraz zwykle mają jaśniejszą tęczówkę. A jaśniejsza tęczówka jest to tęczówka, która nie ma na tyle barwnika, które mogłoby zatrzymać niekorzystne światło U V. Szukamy oprawek dużych, które zapobiegają również ekspozycji na, na światło również spod dużych kątów. Dlatego tak ważna jest profilaktyka, ale również i regularne badania. Jeśli podobają Ci się tego typu treści, daj znać w komentarzu oraz zaobserwuj nas. Do zobaczenia.